Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Odmawiam. Pierdol się.
Witajcie serdecznie, z tej strony Jakub Cyber Gaming. Wznowimy sobie gameplaya z naszą przygodą, z naszym głównym bohaterem gry Elex Jaxem, który został porzucony przez Albów. Zdobyliśmy tam w ostatnich odcinkach kilka zadań pobocznych, wykonaliśmy, zdobyliśmy też kilka poziomów. Kontynuujemy sobie naszą rozrywkę. Musimy pójść poza granicę Edanu. Zapiszemy sobie grę na osobnym save'ie. Wyjście poza Edan. Tak. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda.
Technika ściągnie na ciebie kłopoty. Odłóż ją, a jeszcze lepiej się jej pozbądź.
Dobra, to idziemy tak jak mówiłem. Zawsze jest coś do zrobienia. Tego gościa, który znajduje się tutaj. Mamy punkty nauki 2. Nauczyliśmy się broni do walki wręcz i siłę ataku. Nasze statystyki prezentują się tak na chwilę obecną. Kupiliśmy też pancerz. Włączę sobie mocniejszy tryb w moim laptopie. Ja jestem tutaj. Tutaj jestem, dobra. A musimy iść w tamtą stronę. Mamy 92 strzały w razie strzelania na odległość. Czy ja mogę tu coś upiec? Tak.
To za mało.
Miałem tylko jeden ten. Bochenek ogrodnika. Ja tam będę potrzebował chyba 10 do zadania.
Stormsonie, nie mogę odejść.
No musimy iść dalej, żeby pchnąć tą fabułę do przodu gry. Zdobyć lepszy sprzęt. Nie będzie łatwo. Dobrze jest. Nie wiem, czy tędy będziemy mogli iść. Ale chyba tak. O, tu mamy jakieś fanty. Mały napój eleksowy. Na razie ja nie zalecam pić tych napojów eleksowych. Nawet zobaczę, ile ich mam. 9. Mały napój 2, doświadczenie plus 200. Dobra. Tam są jacyś wrogowie. Nie wiem, czy to nie są te kurde banici chyba to są. Łupieżca. Jak jest czaszka, to znaczy, że jest potężniejszy niż my. No spróbujemy.
Dawaj, draniu!
Ło, patrzcie. Nawet mu nic nie robimy. Jesteśmy za słabi. Kurczę, granat rzucił. Jesteśmy za słabi, także... O, widzieliście? Ja jeżeli jest czaszka i tak wejdziecie, spróbujecie, to nawet tam nie idźcie. Nie macie szans. Spróbować można było, ale... Przekonaliśmy się o tym boleśnie, że jeszcze jesteśmy za słabi. O, znalazłem dopalacze, co używają banici.
I jeszcze patrzcie, pod wpływem dopalaczy otrzymujesz 50% mniej doświadczenia. No ale kurczę, zdrowie plus 100. Jak nie będę miał czym się wyleczyć, to nie będę miał wyjścia. Trzeba się ratować w każdej sytuacji. Czy ja mogę tego zwierza pokonać? Tak. Gdzieś tu się schował? Gdzie? Tu mnie nie dosięgniesz, ale tu już mnie dosięgnie. Kurczę, napluł na mnie. O, zabił mnie. Krwawiłem i dlatego. Ja jego zabiję, tylko muszę się bardziej skoncentrować. I uważać na to jego ślinę. Trzeba będzie trochę wpakować w umiejętność walki dystansowej. Próbuję go teraz uwalnąć walką wręcz. Jest dosyć potężny, jak sami widzimy. Ciężko będzie, ale muszę go załatwić, bo stoi mi na drodze. Chyba prościej będzie go z łuku wyhuśtać. Uniknęliśmy ciosu. Do góry! Kurczę, nie trafiliśmy. On też nas nie trafił. Twarda sztuka. Twardy jest. Z łuku go wykończymy. Jeszcze za mało obrony zadajemy, żeby móc walczyć wręcz. Twórcy Gothica postarali się, jeśli chodzi o trudność gry. Ale ja za to grę bardzo lubię, za to, że jest tak trudna. Dobra, może teraz. Żeby strzał nie marnować.
Kurczę. <laughs> Ty draniu. Dobra, już myślę, że go wykończę. Tak. Na szczęście zszedł. Dobra, napijemy się naszej mikstury życia. No chcę wykonać to zadanie poboczne i będzie mógł ten wojownik z nami podróżować, to będzie znacznie łatwiej już. Tam jest za potężny mutant, tam nie dam rady mu go pokonać. To jest chyba Skeks. I to chory Skeks. Stary Skeks i jest jako ten, jako czaszka. No nawet tam nie ma co po co iść do niego. Tak, tak, bochenek ogrodnika. Wszystkie rośliny, jakie widzimy, staramy się je brać. O, ten jest groźny też. Teleporter. Idealnie. Pięknie. Ujście rzeki. Dobrze. Znaleźliśmy go przypadkowo. Za tego potwora widzimy jest bardzo mało doświadczenia. Może dlatego, że nie jest za bardzo silny. Walkę mamy jako taką obcykaną, ale jeszcze jesteśmy nowicjuszem. Wszystkich potworów nie możemy pokonać. To jest znowu ten kolcogar. Trochę mam za sobą broń i za mało wytrzymałości, żeby zadawać ciosy. Nie podejdę tam do niego. Dobra, na razie to oleję. Zobaczymy, co jest tutaj. Po kolei sprawdzimy każdy zakamarek.
Gra tutaj nagradza za eksplorację terenu, także zalecam sprawdzić każdy zakamarek. Oczywiście jeśli możecie tam dojść. Można kupić sobie też okulary takie specjalne, które wszystko odkrywają. O, widzieliście, już eliksir zdobyło się. Jeszcze jest iście na dół. A nie, jest zajęte, dobra. To nie możemy tam iść. Zobaczymy na dachu, czy czegoś nie ma. Co my tu mamy? Nic. Jak to mówił nasz bezimienny, nie ma tu nic ciekawego. Przesłuchajmy kolejnego świadka i też przy okazji dwa zadania główne wykonamy tutaj. I chyba on będzie potrzebował te bochenki chleba?
O, kim jesteś? Co tu robisz? Nikomu nie wolno zbliżać się do Wszechserca.
Co ty nie powiesz, kolego?
Nie denerwuj się.
<laughs> Tak? Przychodzą tu tylko banici i albowie. Kogo reprezentujesz?
Odpowiadasz za tutejsze wszechserce.
Tylko to cię interesuje? Wszechserce? A co z ludźmi? Jeśli my osłabniemy, ono podzieli nasz los. Nasz los powinien obchodzić Goliet na równi z losem tej rośliny. Tak, tylko czym jesteśmy w porównaniu z nią? Nas pokryje kurz historii. Stoimy przed przyszłością Magalana, wybawieniem planety, które zjawiło się w samą porę. Może to miał na myśli Born, mówiąc, że bycie ogrodnikiem pozwoli nam odkryć, kim jesteśmy. Tu w samotności, zajmując się uprawami, z pewnością zyskałem nową perspektywę.
Kim są ogrodnicy?
Kim są ogrodnicy?
W większości jesteśmy rolnikami. Uprawiamy ziemię dla Goliet, opiekujemy się sadzonkami i wszechsercami. <laughs> Wiesz, no, wojownicy zachowują się, jakby byli najważniejsi, no, ale tak naprawdę ich obowiązkiem jest chronienie nas. Na nich spadają sława i chwała, ale to ogrodnicy zmieniają świat.
<laughs>
Zmieniają świat? Wszystko, co robicie, to wsadzanie roślin w ziemię.
<laughs> Ciekawe, czy tak pomyślisz, jedząc gulasz, albo gdy będziesz potrzebował leczniczych ziół. <laughs> Każdy może przebić cię mieczem, ale uprawa roli, hodowanie sadzonek, dawanie życia To wymaga umiejętności. Zesłano mnie tu 5 lat temu.
Kara? Ale mówisz, że lubisz to robić.
<laughs> Tak, masochista ze mnie, co? A, kiedyś to... Liczyły się dla mnie tylko bijatyki, piwo i kobiety. A teraz nakręcam się, widząc, jak każdego sezonu z kilku sadzonek wyrastają dojrzałe rośliny. Jestem z tego dumny.
O, mamy wypytać go. Czy wiesz coś o śmierci Asgora?
Powiedz, czy wiesz coś o śmierci Asgora?
Nieszczególnie. Nie wiemy, co dzieje się w Goliet.
Bo wypytaliśmy go właśnie teraz. Przepytaj Ildora. Główne zadanie, co nam zlecił nasz to przyszły towarzysz Duras.
Byłeś tu, kiedy został zabity?
Znaczy, prawdopodobnie. Od miesięcy się stąd nie ruszam. Wiesz, no, jeżdżę tylko po prowiant albo po sadzonki. A kiedy zabito Asgora?
3 miesiące temu, w okresie Wigilii Święta Many.
A, no, jakoś w tym czasie byłem w Goliet. Szczerze mówiąc, to straciłem rachubę. W każdym razie niczego nie widziałem.
Akurat, na pewno coś widziałeś.
Dobrze znałeś Asgora?
Raczej wcale. To znaczy, słyszałem o nim. Ludzie o nim opowiadali, ale nie sądzę, bym kiedykolwiek wyszedł z nim poza dzień dobry. No. Zwykle mnie ignorował, bo był zajęty, by bratać się z ogrodnikami. Ludzie są różni. Niektórzy nas cenią, a inni uważają się za lepszych.
Wiesz, gdzie znajdują ciało Asgora?
Wiesz, gdzie znaleziono ciało Asgora?
No, zgaduję, że gdzieś w lesie. Znaczy, inaczej byś o to nie pytał.
Słyszałeś coś jeszcze na temat Asgora?
Zastanawiam się, dlaczego nie pytasz mnie o sadzonkę, która zniknęła tej samej nocy, kiedy go zamordowano.
O, patrzcie jaka nowość.
Wszyscy jakby... Słyszałem, że miał ją dostać jakiś ogrodnik. Miała trafić do Tawaru czy gdzieś, jako nowe wszech... Ale nigdy nie dotarła na miejsce.
Nowe dowody w sprawie.
Nosisz miecz?
<laughs> Oczywiście. Nie jest to zbyt bez...
Pracujesz sam?
Większość czasu tak. To element kary. Wcześniej nie było tu aż tak samotnie. Przysyłali patrole, by sprawdzać, co u nas. Od kiedy zaczęły się ataki albów, jesteśmy zdani sami na siebie. No nie jesteśmy na liście priorytetów.
Myślę, że nie zabiłeś Asgora.
Ja? No oczywiście, że nie.
Twoim zdaniem nie miałeś motywu.
Masz na myśli sadzonkę, którą miał? Jestem ogrodnikiem, opiekuję się wszechsercem i chciałbym wiedzieć, co stało się z tą sadzonką. Dlaczego nie zbadasz tej sprawy?
Masz miecz, jesteś tu sam, bez świadków.
Gdybym zaatakował wojownika, mógłbyś mnie teraz zakopać obok sadzonki.
Ma rację, chłopak.
Czy Wszechserce jest tu bezpieczne?
Chodzi ci o albów, będących na zwiadach w okolicach Goliet? Najwyraźniej go nie zauważają. Nie jest częścią ich... No, oczywiście pod warunkiem, że zwierzęta ich nie uprzedzą. No.
Chcesz, bym przekazał coś Ragnar?
Powiedz mu, że z Wszechsercem wszystko w porządku. Niech wie, że pracujemy. Znaczy, mimo że nikt nas nie kontroluje. Jeśli chcesz pomóc, jest coś, o co chciałbym cię prosić. Nie dostaję żadnych dostaw z Goliet.
Co to problem? To będzie on chleb chciał.
Czy możesz poprosić, by przysłano mi kogoś z
Zapiszemy sobie grę.
Co masz na myśli, mówiąc, że Albowie nie zarejestrowali Wszechserca?
Nie przychodzą tu. Omijają te okolice, zachowując odległość. A przecież powinni od razu po nie przyjść. Karmimy je eleksem, a albowie chcą posiąść Może nie lubią many. Tutejsze mutanty je uwielbiają, tylko kiedy je zjedzą, wymiotują. Może albowie to wyczuwają i boją się rozchorować.
Po co sadzić Wszechserce w tak niebezpieczny...
<laughs> Chyba nie do końca rozumiesz naszą filozofię.
Oświeć mnie.
Ta roślina zmienia świat. Gdziekolwiek ją posadzisz, wysysa z ziemi cały eleks. Truciznę, która ją Ziemia wraca do życia, a wraz z nią cała przyroda Magalana. Tam, gdzie zasadzimy Wszechserce, pojawia się życie. Im więcej zasadzimy, tym większa część planety się odrodzi. Wiesz, to jest tak. Musimy sadzić je właśnie w miejscach, gdzie ich moc jest najbardziej potrzebna. Wszystko, co widzisz dookoła, to efekt działania...
Skąd biorą się Wszechserca?
<laughs> Nie wiem. Znaleźli je pierwsi berserkowie. Poznali jego moc. Odkryli, że jest odporny na elek.
Skąd trafiają?
Zazwyczaj prosto z Goliet. Ale...
Dlaczego dostawy przestały przychodzić?
<laughs> A co? Ataki Albów. Naczelnicy delegowali wszystkich wojowników do obrony i przestali obstawiać dostawy. Powinniśmy być samowystarczalni. Jednak nasilające się ataki Albów i rosnąca liczba bestii sprawiają...
Zapytamy, co z jego problemem.
Zapytam, co...
Dziękuję. No wiesz, no, najlepiej zwrócić się do Cindy. Nie proszę. Niech będzie to, co zwykle.
Nie przyślą?
No, kiedyś tak, jak sobie o nas przypomną. Wierz mi, krócej... Nasze żołądki mają lepszą pamięć niż... Posłuchaj, zapomnijmy o Goliet. Jest pewna... Rośnie wszędzie, ale nie miałem kiedy jej zebrać. 4 tuziny
4 tuzi.
Tak, jak dobrze pójdzie, powinno wystarczyć. Lepiej zaokrąg... Przynajmniej nie będziesz musiał Nie teraz!
50. Chyba zwariowałeś, kolego. Pójdziemy do tej Cindy.
Tak, chcę się teleportować. O, zdobyłem trofeum z latamu. Ona tutaj jest.
No.
Czy ona może nas czegoś nauczyć? Nie może.
Irdor potrzebuje.
Irdor? A tak, już jakiś czas. Niestety musi poczekać. Może poszukać czegoś w lesie.
Obiecałem, że przyniosę.
To, co obiecujesz, to
A jeśli...
Elexit jest zawsze. Możesz kup... To, co tu mam, został z wyjątkiem bochenka chleba, który musiałam wyrzucić. A teraz? Co? Z braku ludzi tracimy zapasy.
O, jest ten spleśniały chleb, można mu wziąć.
Czy nie ma nic poza
Póki co, jak tylko będę mogła, wyślę tam Szczerze mówiąc, dotarcie, dopóki sytuacja się nie uspokoi, muszę wysyłać dostawy tam, gdzie są bardziej...
Dobra, gdzie jest ten chleb? Gdzieś na tyłach chyba. Pamiętam, bo ja myślałem, że trzeba 10, a tam trzeba aż 50 tych bochenków. No to gdzie ja będę tyle szukał? Nie pamiętam, gdzie ona wyrzuciła ten chleb. Gdzieś tu musi być. Jest. Udało się. Dobra, i ciekawe, czy się jej zapytać, czy można to wziąć, czy nie. Nie. Nie trzeba.
Wiesz, że technologia jest tu zakazana?
Na szczęście ty jesteś blisko. Kryształki powinieneś mi dać za zrobienie, załatwienie ci jedzenia. No zobaczymy, czy się to uda.
Przyniosłem prowiant.
Przyniosłem.
Naprawdę?
Przyniosłem.
Udało ci się zdobyć świeży chleb.
Cinda nie miała nic.
I nie. Zazwyczaj...
Cinda po prostu
<laughs> No...
powiedziała, że mogę.
No, to...
Dobra.
Tak.
Dziękuję jeszcze raz. Wszyscy...
Dobra, możemy poinformować tutaj naszego kochanego dowódcę berserków, że wykonaliśmy jedno zadanie.
Jeden z moich ludzi został oskarżony.
Pomogłem jej.
Wszystko poszło gładko.
Nie stało się nic, o czym warto.
Powiedz, skąd tyle skarg od ogrodników? Dużo czasu minie. Wymioty i biegunka pod...
Irdor prosił o jedzenie.
Zapłata? Przez ciebie moi ludzie się pochorowali. <laughs> Nie wiem, o czym myślałeś, ani co było twoim celem, ale siedzą teraz w lesie ze skrętem kiszek.
Oj tam.
Słyszałem o tym.
Ważne, że zadanie wykonane i doświadczenie zdobyte.
Zbadałem tę sprawę i wygląda na to, że jego zachowanie jest usprawiedliwione. Został sprowokowany.
Rozmawiałeś o tym z Angrimem?
To... Jasne.
Czy ty możesz mnie czegoś nauczyć? Ciężki cios. Spryt. Muszę mieć więcej. Spryt i zręczność, następny poziom.
Bawi się w politykę?
A później kolejny w inteligencję, dobra. Zaznaczmy sobie kolejne zadanie. O, znowu kurczę mi to wszystko zaznaczyło. Jednego przepytałem, tu jest Barin. I tutaj jest jeszcze dwóch kolejnych, dobra. Tu będzie bliżej stąd pójść. Poszukamy go sobie, tych ludzi, w następnych odcinkach naszej gry, w naszej przygody.
Zapraszam na następny gameplay z serii Elex przygody naszego Jaxa, komandora byłego Albów. Pozdrawiam.